Oczywiście to jest tajne i sekretne miejsce. To jest tylko miejsce, można powiedzieć, dla, dla zawodników, gdzie mają tutaj swoją przestrzeń wolną od kibiców, od, od kamer, od innych rzeczy. Natomiast my dzisiaj postaramy się tam od kuchni zajrzeć, dobra? Tylko to musi być nasza tajemnica, żeby nikt tego nie wiedział, ok?
Sponsorem programu jest Orlen.
Dzisiaj w naszych skromnych progach gościliśmy uczniów Szkoły Podstawowej numer trzy, klasy piątej integracyjnej w ramach obchodów Dnia Świadomości Autyzmu oraz Międzynarodowego Dnia Sportu dla Rozwoju i Pokoju. Sam osobiście jestem ojcem dziecka ze spektrum autyzmu, więc dla mnie możliwość dzisiaj przeprowadzania takich zajęć sportowych razem z moją drugą drużyną była czymś na pewno wyjątkowym. Myślę, że wszyscy mieliśmy przy okazji tego dużo radości. Szczególnie było widać to po dzieciach, że, że były uśmiechnięte, były rozradowane. Mieliśmy też czas na to, aby pokazać im ogólnie, jak wygląda Orlen Arena i mm, nasz klub Wisła Płock od kuchni, że tak powiem. Więc wspólny trening razem z zawodnikami też był dla nich czymś, czymś nowym, czymś wyjątkowym, taką inną lekcją wychowania fizycznego.
Dzisiaj mieliśmy spotkanie z dziećmi ze spektrum autyzmu. Byliśmy trochę im pokazać tego świata piłki ręcznej, jak to wygląda z naszej strony i chcieliśmy, żeby mieli jak najwięcej szczęścia z tego spotkania. No, jest to też dla nas jakaś część rozwoju, zabawy z takimi dzieciakami. Jeżeli widzi się uśmiech na twarzy takiej osoby, to, to zawsze się robi cieplej na sercu. Przygotowaliśmy dla nich rzuty karne, żeby mogli się poczuć tak jak my w trakcie meczu. Różne sytuacje, rzuty jeden na jeden, różne gry i zabawy, wyścigi, rzucanie w punkty, żeby też mieli jakąś ciutkę rywalizacji. Byli bardzo chętni do wszystkiego. Wydaje mi się, że jakbyśmy mogli, to byśmy mogli tu siedzieć cały dzień, ale niestety. No, wydaje mi się, że na pewno bardzo im się podobało.
Bardzo to nas wzruszyło i zaskoczyło to, że panowie tutaj, którzy nas wspierali w działaniach tych sportowych, widać, że również byli bardzo zaangażowani i myślę, że jestem pewna, że ten kontakt z naszą młodzieżą, z, częściowo tutaj były też osoby z niepełnosprawnościami, też był bardzo ważny. Dla moich uczniów na pewno jest to ogromne przeżycie i doświadczenie czegoś pozytywnego, czegoś radosnego i, <clears throat> i taką możliwością do pełnej ekspresji, a tym bardziej na takim boisku, no to jest wielkie wyróżnienie dla nas wszystkich. A uśmiech nie schodzi z twarzy nawet nam, nauczycielom, co poświadczę ja i na pewno moje koleżanki.
To jest na pewno dla nich też jakaś tam lekcja na przyszłość, bo, no bo tak naprawdę mówię, świat nie jest idealny i, i nie tylko możemy o tym mówić, że naszym dążeniem jest do, do tego, żeby być jak najlepszym w sporcie, ale tych celów w życiu jest naprawdę bardzo dużo. Ja, ja bym jako trener chciał, żeby oni tego jak najwięcej zrozumieli. To jest po pierwsze. Po drugie, to na pewno też jest jakaś inna forma, forma treningu, a też być może, nie wiem, dla nich jest to jakaś okazja tego, żeby pomyśleć o tym, co można jeszcze kiedyś w życiu robić, że, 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 bo niestety w ich marzeniach jest w większości sport i dążenie do, do mistrzostwa, ale w praktyce jest tak, że czasem będzie trzeba w życiu zająć się czymś innym i, i może dzisiaj ktoś z nich też odkrył w sobie właśnie powołanie po to, by, by w życiu pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują.
O, dobry rzut, dobry rzut. Dawaj, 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 dawaj. Leć, leć, leć.
Miałem piłkę ręczną jeden na jeden, branie piłki do hula hopu i, i, i branie jej z powrotem, ale także dodatkowo moja ulubiona g- No i tyle.
Mhm. Co ci się podobało najbardziej?
Piłka ręczna jeden na jeden i karne. Wcześniej w, ka- w karnych pudłowałem, ale teraz, ale, ale później strzelałem pełne bramki z karnych.
Czyli poduczyłeś się trochę.
Oczywiście, że tak.
Mhm. A powiedz, przychodzisz na mecze?
Tak, ale, ale, jeśli, ale jeśli jest pierwsza liga, to uwaga, przychodzę też na te mecze. Na wyjeździe i uwaga, u siebie.
Spektrum autyzmu to Różnorakie postrzeganie świata, odbieranie tego świata, więc na pewno nie powinniśmy się wycofywać z takiego bezpośredniego kontaktu, spróbować się poznać taką osobę, ale zaakceptować jej specyficzne zachowania. Tak naprawdę każdy z nas nosi takie ziarnko atypowości jakiejś własnej w zachowaniu, więc ja bym zachęcała do tego, żeby się po prostu nie bać. To są wspaniali uczniowie, wspaniałe osoby i, i po prostu być otwartym na poznanie tego drugiego człowieka.
Niestety w dalszym ciągu ludzie nie wiedzą, na czym to polega, z czym to się je, a spektrum autyzmu jest naprawdę bardzo szerokie. Natomiast najważniejsze, że wśród tych dzieciaków są naprawdę fantastyczne dzieci, które mają swój potencjał, swoje spojrzenie na świat, są mega inteligentne, szybko się uczą i tak naprawdę jeżeli czują wokół siebie osoby, które, które są, chcą być z nimi blisko, to naprawdę fajnie się zaprzyjaźniają i to są, to są przyjaźnie na wiele lat.
Trzy, dwa, jeden, Wisła!
Sponsorem programu był ORLEN.